Tata robił zdjęcia, dużo tych zdjęć, a potem robił albumy. Tu jest jeden z takich albumów. Jest to Tarnobrzeg, Dzików, 31 rok, fotografia Zbigniew Łazowski. Myślę, że tutaj robili razem wspólnie też te zdjęcia ze swoim szwagrem Stefanem Burnatowiczem i w domu kręcone, gdy było dużo ludzi, i portrety, portrety postaci, portrety zwierząt. Piękny portret konia, portret psów, no, myślę, że portret kota. Tato miał bardzo duże poczucie humoru. Są też kury. Bawił się tą fotografią. Na ówczesne czasy myślę, że to były zdjęcia niezwykłe. Robił magię fotograficzną. Tata się urodził w 1908 roku. To dawno, ale gdyby teraz żył, to bardzo by się cieszył z takiego rozwoju i możliwości tych fotograficznych. Pstrykasz, wyszło dobrze, cieszysz się, wyszło źle, robisz drugi raz. Kolejny album, taki album rodzinny, może bardziej taki nawet reportaż o tym, jak rodzina mojego taty spędzała wolny czas. Jest i Lwów, i Tarnopol, i Sławsko, i zimna woda. Kto to wie, proszę Państwa, jak spędzali ten wolny czas. Piękne samochody, piękne konie, piękne kobiety. Cieszę się, i myślę, że tato też by się cieszył, że te zdjęcia ujrzały światło dzienne. No tu warto jednak zajrzeć do tych różnych skarbów, które mamy w szafach. Nie będę filozofować, proszę Państwa, zdjęcia są piękne. Objaśnienia zdjęć z lat 31-34. Fotografia Zbigniew Łazowski. Ponieważ tata pisał koszmarnie, w związku z tym wszystkie objaśnienia napisał na maszynie. Strona pierwsza, budowle w Tarnopolu. Strona druga, fragmenty z wystawy przemysłowo-rolniczej, budowlanej. 6-7, zimna woda pod Lwowem, stryjeczne siostry Irka Łazowska-Teleżyńska, Zosia Łazowska-Trzeciakowska, Maria Łazowska-Jaśkiewiczowa z dziećmi. Strona 8-9, wycieczka pociągiem turystycznym, tak zwanym w nieznane, okolice Jaremcza.
Strona 11. W mieszkaniu szwagrostwa Rudnickich, Lwów, ulica Własna, Strzecha. Strona 12. Defilada z okazji święta 3 maja na ulicy Legionów, Plac Mariacki, z okna hotelu Georges. Strona 18-19. Uroczystości z okazji święta Połem. Strona 28. Świętujemy. Babcia Zuzia, Acht, tata, mama, Kazia, Wandzia, ciocia Mudzia, Pawłowska, ciocia Mudzia, babcia, tato, ja, mama, Kazia, ja, babcia, Wandzia, tato, mama, Kazia. Strona 29. Kazia. Portrety Kazi, najmłodszej siostry mojego taty. Ta lampa towarzyszyła tacie przy robieniu zdjęć. W tej chwili w Szerokiej, w sali Sztukmistrza jeszcze jest. Kocham tę lampę.